Kolejne rozmowy związków zawodowych z zarządem Polskiej Grupy Górniczej i kolejna walka o podwyżki wynagrodzeń. Tym razem związkowcy domagają się podwyżek o dziesięć procent, czyli prawie o tyle, ile w styczniu wyniosła inflacja. Zarząd spółki do tej pory proponował podwyżki na poziomie siedmiu i pół procent. Strona związkowa chce też ujednolicenia systemu wynagrodzeń we wszystkich górniczych spółkach.
Potem już nie damy rady wyrównać średnich wynagrodzeń w poszczególnych spółkach. No i, i to będzie wyglądało tak, że w niektórych spółkach będzie wyżej, w niektórych będzie niżej, a przy jednakowym podnoszeniu wynagrodzeń, czyli jednakowej <laughs> wzrostu wynagrodzeń o procent, tak, no to przez kolejne lata to będzie dalej różne wynagrodzenia. Tak więc my się tylko chcemy do-, dogadać, żebyśmy mieli jednakowe wynagrodzenia w tych trzech spółkach, czyli patrz Tauron Wydobycie, patrz Polska Grupa Górnicza i patrz Węglokoks Kraj.
Rozmowy w siedzibie P G G rozpoczęły się w samo południe.
Były propozycje zarządu, ale my obstajemy przy swoich żądaniach. Jak Państwo wiecie, od stycznia chyba inflacja już jest podana na poziomie około dziesięć procent, więc my potrzebujemy swoje żądania dziesięć procent wzrostu wynagrodzeń.
W połowie stycznia tego roku związki zawodowe podpisały porozumienie z zarządem P G G, na mocy którego średnie wynagrodzenie w spółce wzrosło z siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych brutto do ośmiu tysięcy dwustu złotych brutto.